Czy ty byś potrafiła zdefiniować, czego ty byś chciała?
Muszę przyznać, że poznałam Pati całkiem niedawno i od razu jej kibicuję, jestem w jej teamie, naprawdę ją uwielbiam. Ona jest inna w Skazanej, inna na początku sezonu pierwszego, inaczej kończy. Więc mam pytanie o to, jaka będzie w tym sezonie Pati, w drugim sezonie?
Pati w drugim sezonie będzie dojrzalsza. Ona po prostu będzie osiem lat starsza. To jest dość istotne. Myślę, że obserwując samą siebie, obserwując ludzi, po prostu ludzie dojrzewają i, i uczą się życia, orientują się, że, że w życiu bywa się szczęśliwym, a nie jest się szczęśliwym. Właśnie momenty jakiejś radości to są momenty, a nie, nie całość. I ona też jakby ma świadomość tego, że życie różami usłane nie jest. W dodatku będąc z takich no, nizin społecznych po tym wyroku, ma pełną świadomość tego, że no to życie, pomimo tego, że sklepienie jest niebieskie już, a nie betonowe, e, i po prostu może sama pociągnąć za klamkę i z domu wyjść, ma świadomość tego, że te ograniczenia i tak na zewnątrz w jej życiu pojawiać się będą.
Czego możemy się spodziewać po Krystianie w tym sezonie? Czego się dowiemy o nim w tym sezonie?
To jest jakiś taki no, powrót do próba stanięcia, stanięcia na nogi, powrotu do jakiegoś takiej, do jakiejś takiej normalności, w dobrym tego słowa znaczeniu, jakiejś takiej życiowej, opartej po prostu na relacji, na dniu codziennym. Znaczy ja też walczyłem o, o, o tego bohatera, bo czasami był pokazywany jako taki trochę idiota, bardziej wskazanej. Robił takie rzeczy, które mówiłem, no nie, słuchajcie, no jakby on by tego nie zrobił, no to nie jest taki głupek, żeby, żeby robić takie rzeczy, bo, bo, bo to często tam się działo coś takiego, co wynikało jakiejś takiej głupoty, jakiejś takiej e, Krystiana, przez co Pati znowu wpadała w kłopoty. E, więc ja też walczyłem o to, żeby, no żeby jednak nie robić z niego kogoś takiego, no bo, no bo to nie jest ktoś taki, też musiałby być naprawdę mega naiwny.
Ile z Pati zostaje w tobie po tym, jak już schodzisz z planu? Czy jest tak, że co, na co dzień też odpowiadasz czasami Pati albo reagujesz jak Pati?
Raz miałam tak, że byłam w absolutnym ferworze, to był chyba drugi sezon. Gdzieś ktoś do mnie dzwonił, nie pamiętam o co chodziło, jakaś paczka, miałam odebrać, kurier się nie pojawił. I pamiętam, że usiadłam w takim rozkroku i właśnie nawet nie, że dosłownie głosem Pati, tylko ten głos mi się obniżył i mówię, o, chyba mocno, mocno wjechało, mocno wjechało. To też było dla mnie zaskoczenie, bo raczej jestem typem aktorki takiej higienicznej, która postaci zostawia przed kamerą i stara się wracać do domu po prostu jako Ola i być Olą. Więc ona na pewno zostawiła we mnie jakąś odwagę i, i więcej takiej przebojowości i zrozumienia, że aktorstwo to nie jest operacja na otwartym sercu, że można się pomylić, a właściwie jak się człowiek odważy na pomyłkę, to, to może często okazać się to sukcesem, więc Jestem jej wdzięczna.
Myślę, że to jest też twoja dobra robota, to jest tak absolutnie wyrazista postać, więc się zastanawiam, w jaki sposób widzowie na nią reagują. Są takie sytuacje, że widzowie do ciebie podchodzą i mówią, znam taką Pati, albo jestem podobna do Pati, albo jestem w podobnej sytuacji jak Pati. I jak reagują widzowie? Co ci mówią o Pati?
Bardzo, bardzo często. To, że dla bardzo wielu jestem i na zawsze pozostanę Pati, też mam pełną świadomość, bo to jest tak wyraziste i tak e, integralna moja część, że to na pewno, na pewno już gdzieś ze mną zostanie. Ale bardzo dużo osób albo mówi, że mówi jak Pati, albo zaczęli mówić, że każdy ma jakąś swoją Pati. Dostaję jakieś filmiki właśnie, że z imitacją tego głosu. E, Dostawałam też wiadomości od pracowników penitencjarnych, którzy mówili, że, że takie jednostki na oddziale również były, więc chapeau bas, że, że w tej odwadze formy, no bo to jest konkretna forma, yy, odnalazłam jakąś prawdę z, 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 jakby ze środowiska zza krat. Więc no, różne są, ale bardzo niewiele jest takich, że są negatywne, więc bardzo się cieszę, bo też miałam moment taki lękowy przed pierwszym sezonem Skazanej, że chwyciłam się za głowę, mówię, Boże, co ja zrobiłam? Bo to albo się spodoba, albo będzie po prostu fiasko, absolutne fiasko. Na szczęście się okazało, że właśnie jesteśmy na, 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 na konferencji prasowej drugiego sezonu mojego spin-offa, więc
Musisz kiedyś sobie wybaczyć.